Siema widzowie, z tej strony Mrozny. Dzisiaj robimy unboxing paczuszki, którą sobie zamówiłem. Zaraz wam pokażę, co to jest. Pewnie już w tytule macie, więc no, to już nie będę mówił. No po prostu telefon. Mamy tutaj. W tym powinien być telefon. Nie podam wam jaki, bo zaraz się dowiecie. Tego. O, dobra. Czekajcie. Przydałoby mi się coś do poczyszczenia w sumie tego. Możecie pisać na Gmaila biznesowego, że na przykład chcecie jakiegoś fanarta wysłać mi, co nie, czy coś. Ja z chęcią przeczytam na takie coś. To też mam trochę brudne. Wszystko się robi na tym podkładce dosłownie. Jeżeli w ogóle chcecie jakiś odcinek z SCP, Secret Laboratory czy coś, to piszcie. Tak przy okazji wam powiem, że szukamy ekipowicza. Jest jeden slocik. Lepiej byłoby, bo niektórzy czasem nie mają czasu z nas. Czyli najczęściej pan Ciasny. Ja mam często czas. O kurde. No tam też szybkę kupiłem. Etui. Nie pokażę wam aparatu, bo zaraz będziecie wiedzieć od razu, jaki to jest telefon. Zaraz się pewnie tak się dowiecie. No ale to wiecie jak jest. Ech, podtrzymam was trochę w niepewności. A to jest nasze pudełeczko. Spakowane jeszcze w tym. No i tutaj już widać jakiś telefonik. Co nie? O tej, to jakieś to takie te. To jest zwykły papier, to akurat go można jak najbardziej porozrywać. Oj, ja cię, jaki Chryste bałagan się zrobił. No tam jeszcze jakaś butelka jest. Będę musiał zaraz ją wyrzucić. A więc jest to telefon Redmi Note 12 Pro Plus. No w sumie mogę już dawno powiedzieć, bo to będzie napisana jakaś recenzja, unboxing, coś tam tak jest. Ale ja lubię dreszczyk emocji taki, że nie wiecie, co to jest. Dobra, rozcięte tutaj. Tutaj jeszcze trzeba. No.
Dobra. Jest. Dobra. Tutaj mamy kabel. Ładnie spakowany, ale zaraz sobie wyjmiemy. Tutaj taka wielka kostka. 120 V. Mocno. Ściągnę to, więc poczekajcie chwilę. Co to jest? No, ściągnąłem. Nie wiem, jakaś folijka. Tutaj mam 50 megapikseli na tym telefonie. Nie, na takim trybie jest gorzej. I mamy nasza komóreczka. I to jest plus. Co nie? Co to nie schodzi? No rozrywa się. Dobra. Odetnę to może po prostu. Tak rozrywać to nic to nie wyjdzie. Dobra. Tam. No. No co tu mamy? No czarnym lepiej to by było. Wszystko muszę tam poprzesuwać. Ok. Redmi Note Pro Plus 5G. Ja mam internet 4G LTE na tym telefonie. Kamera 400 megapikseli. 4K, czyli można powiedzieć, no. Smart 120 V Hypercharge. Długa bateria dobra. 120 Hz. Mój ma pewnie jakieś 60. No i procesor, który ma już 5G, czyli nowszy telefon, jak to się mówi. Dobra, wyjmujemy jeszcze kabelek. O, ładnie zapakowany. Takim tym. To wyciągnę to jedną ręką. Dobra, mamy kabelek. No to w sumie mogę schować tutaj do tego pojemniczka. Czekaj, coś tam jeszcze jest? A coś tu jeszcze jest. Sprawdzamy. Jakiś chyba gratis. Czegoś.
Etui, a ja zamówiłem oddzielne. No kurde, gdybym wiedział, to bym nie zamawiał. Dobra. Zamówiłem dwa etui. Czajcie to? Dwa etui. A tutaj nagle mi przysyłają etui. No nie wiedziałem, serio. Jak to wygląda? Jezu. Dobra, wracając do rzeczy. Schowam po prostu do tego te pojemniczki. Cięcie na chwilę. Dobra. Ściągnąłem se. Jezu, już myślałem, że nie wpadnie. To. A ten telefon ponoć jest twardszy. Ja pierdolę. Made in China. Dlaczego Made in China? Why? Ja nie wiedział. Ja nie chciał. Zobaczymy, czy jest naładowany. Jest. I tak się prezentuje mój ten wejście. Nie no, ale chyba teraz większość popularnych marek jest produkowanych w Chinach. No tak przy okazji możecie zobaczyć klawiaturę Kruksik. No i słuchawki Genesis. MIUI 14. Chwileczka. Widzowie, ja muszę ten. Ale faluje. Ja muszę sobie podłączyć ten kabelek. Jakbym potrzebował ładować, to już będę mieć podłączony. Dobra, podłączyłem. A. No i to etui. Idealnie taki sam mam jak teraz. Pokażę wam. Tutaj muszę złapać. O! I patrzcie. To jest różnica telefonów. O, teraz możecie zobaczyć, jaki ja mam teraz. Ja mam Huawei P30 Lite. No, takie same etui. A tu już troszeczkę zepsuło. Jakiś taki inny barwę ma. Dziwne. Dobra, wracacie do komory no, gazowej, kurde. I dobra, musimy tutaj kliknąć. Wybierz język polski. No polski. Polska. Głosowe? Nie no weź. Ty, to przejrzyście leci.
Tak, nie czytałem, tylko się zgadzam. Sprawdzenie karty SIM. Dobra. No to co? To, widzowie, na tyle z tego krótkiego unboxingu. No w sumie nie był taki krótki, no ale dobra. No widzicie, fajnie. Może zaraz wrócę, jak zmienię kartę SIM. Nie wiem, czy dalej się nagrywać da potem. No to tak już mówię przed. Elo, siema. Ja byłem Mroźny. To jest mój telefonik nowy, co będzie robić unboxingi kolejne i wszystko moje rzeczy. Możecie pisać na mojego Gmaila biznesowego, jeżeli chcecie coś na mi podesłać. Nie wiem, na przykład myszkę, bo ta myszka jest stara. Nie wytrzyma za długo. Albo jakieś te, wiecie... Kurde. Jak to powiedzieć? No. Coś do komputera na przykład. Albo jakieś fanarciki. Co tam chcecie. No i elo.